No dobra, dzwonimy. Ding dong. Ding dong. Oto pewnie ta koleżanka Werki, on, jak ona to miała? Emilka? E, pozdrawiam widzów. Dzień dobry. Dzień dobry. Gdzie jest Werka? Emilka, dzień dobry się mówi. Dzień dobry, gdzie jest Werka? W, spo, w swoim pokoju. Właśnie skończyłam robić śniadanko. Cześć, Emilko. Cześć. Dzień dobry. Lubisz pomidory? Tak. A Werka nie lubi. Dobrze, zrobiłam śniadanie i nalałam lemo- lemoniadki. Werka cię oprowadzi. A ja idę... Dobra, ja teraz idę zawieźć Bartusia do e, jego kolegi Stasia. Do widzenia, do widzenia. Okej, zamykamy i idziemy. O, jaki fajny. Tak, to jest Kuba. Werka. O, cześć! Cześć, ale masz ładny pokój. Dziękuję, mam dla ciebie prezent. Dziękuję. <gasps> Jakie fajne! To jest zestaw do malowania. Ale fajne, super! Farby. Daj mi to, proszę. Zaniosę, zaniosę do naszej sypialni. Okejcie, to do śmieci, a to do sypialni. Emilka, Werka, zrobiłam śniadanie. Dla, dla Emilki jest kanapka z pomidorem, a dla ciebie, Werka, tak jak zawsze z serem. I nalałam wam lemoniady. O, to, to jest super. A i to, to jest Kuba, to mój brat. No wiem. A może najpierw, Werka, oprowadzisz Emilkę po domu? Okej, tutaj jak wchodzisz, to jest, tutaj jest takie fajne drzewko, tu jest balkon, to jest nasz salon. I możesz się poczęstować Oreo jak chcesz. I jednym z nich, tych takich rzeczy. Ale herbata jest akurat mojej mamy, to nie jedz. To, oj, to jest pokój mojego brata Kuby, z którym możemy iść później na spacer. Nie wiem, zobaczymy. Albo nie, bo dzisiaj on ma ten, on śpi, ja śpi pewnie. To jest mój pokój, ale to już widziałaś, tu mam takie łóżko, tu mam takie biureczko, tu mam takie, takie, takie. Tu mam radio, a tu mam taką półeczkę z różnymi rzeczami swoimi. Tu mam kostkę taką do ugniatania, jest mięciutka. Tu mam y, radio, Radio Z. Y, tutaj jest kuchnia, w której zaraz jemy śniadanie. I to jest sypialnia rodziców. Dziewczynki, tylko tam nie wchodźcie do sypialni, dobra? Okej, okej. No to już siadajcie do stołu. Dobrze. Dla mnie z serem, dla Emilki z pomidorem. Tu, a co to jest? Co to, co to jest? To jest lemoniada. A.
Kubusiu, kochanie. Chodź. No już nie płacz, chodź. No już nie płacz. O, już przestał płakać. Siadaj. Jedzcie, dziewczynki. Jak zjecie, to naczynia do zmywarki wsadźcie, ok? Pewnie już jest głodny, więc go zaraz nakarmię. Dajcie po prostu. Albo ja dam do zmywarki, bo dzisiaj jest Emilka, jest gościem, więc mm, traktujemy ją ulgowo. Oj, nie da się do zmywarki tych talerzy. No to do zlewu. Okej, są umyte. Dobra, dziewczyny, idźcie do pokoju Werki. Okej. Dobra, to co tu mamy robić? Może pokażę ci mój pamiętnik. No dobra. Co? Naprawdę w nim się zakochałaś? No zakochałam się w Krystianie. Huhuhu. A co to? Ej, ja tego tu nie napisałam. Jest napisane... I to nie jest twoje pismo. Nie, jest napisane widziałem twój pamiętnik. Podpisane... Podpisane Bartuś! Bartuś nie umie pisać. A, no to pewnie jakiś inny Bartek. Czy ktoś mi przeczytał pamiętnik? Pewnie z naszej klasy Bartek. No, on tu niedawno był. No dobra. Ym, no to może sobie pooglądamy obrazki w książkach. A to nudne. Mm, no to pokażę ci moje brylanty. O, no to już lepiej gadasz. Pokaż, co tam masz. Chcesz sobie usiąść? No. Patrz. Wow. No chodź, kochanie, nakarmię cię. Oj, trzeba ci smoczek wyjąć. W ogóle to umyć, bo on jest trochę już...
Okej. I wypij mleko. Dobra, buteleczkę damy do salonu. To później zmyję. O, chodź. Dobra, ja idę do naszej sypialni, muszę się przespać, bo całą noc spędziłem na dyżurze w szpitalu. No to idź spać, dobranoc, dobranoc. Dziewczyny? Tak? O, pokażę swoje brylanty Emilce. A wymienimy się za ten niebieski, ja mam w domu taki. E, no dobra, to jak przyjdzie, pójdziemy do szkoły, to mi przynieś. E, a jaki ty chcesz? E, taki szmaragd. A, okej, to ja sobie tu położę, dobra? Później go wezmę. Okej, dziewczynki, y, już, bo chciałabym iść y, z Kubą na spacer, bo y, to jest zdrowe. A w ogóle a ja tylko powiem, że wy macie podobny kolor skóry, bardzo, to jest taki piękny właśnie kolor skóry. Dzięki, Emilka. Umiesz się podlizać, wie, wiesz. Przestań. Werka. No co? Ue! No widzicie? I tak to się właśnie kończy. Werka. No co ja? No dobrze, pójdziemy, pójdziemy na spacer z Kubą, dobra? Żeby było trochę świeżego powietrza. A możemy za dwadzieścia minut może? No dobrze. To ja się pobawię z tobą. Chcesz krokodylka? Masz. Dobra, to... Dobra, może coś napiszę w moim pamiętniku. Napisz, napisz o tej naszej bazie, co jest z tego odcinek. Jeżeli nie widzieliście, to serdecznie zapraszamy. Jak ty byłaś ze mną, no i my odkryłyśmy tą bazę i tam jest mnóstwo pieniędzy. No dobra, no to napisz. A zaraz, zaraz, ja nie umiem pisać, bo to jest... Znaczy trochę coś tam umiem. No to napiszę. Baza i narysuję ją. I pieniądze dużo narysuj. No dobra. Kilka minut później, piętnaście, czternaście już, bo one się minutkę jeszcze. Dobra. Na razie się tu połóż, a ja idę po dziewczynki. Dziewczynki, cho, idziemy już. No dobrze, już idziemy. No dobra. Schowajcie ten brylant na razie. Mama, dzisiaj jest dzień kieszonkowego.
Wiem, ale ja już ci przesłałam blika. A, okej. To ty masz swoje konto? No mam i co? Ty też masz kanał. No wiem, to jest jakby kanał mojej mamy, ale... Znaczy w sumie moja mama ma na imię Magda. To jest kanał Ani Z. Dobra, nieważne. Nie, nie noście go, dziewczynki, chodźmy. Poczekajcie, powiem tacie. Kochanie, idziemy z nim na spacer. No to idźcie. Zapomniałaś okularów ściągnąć? No tak, zapomniałam. Ściągnij za mnie. Dobra, bierzemy wózek i idziemy. Tylko, tylko nie oddalamy się, dobra? No dobra, no to chodźcie. Idźcie razem za rączkę. No dobrze, pójdziemy razem za rączkę. A o której cię Emilka odbiera tata? E, no nie mówił mi. E, mi tata Emilki mówił, że odbiera o tak około piętnastej. A jest jedenasta. To poczekajcie, muszę policzyć. Dwunasta, trzynasta... Nie, poczekajcie. Dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta za cztery godziny. Jak ty to policzyłaś, Werka? No normalnie to policzyłam. Dobra, chodźmy tutaj na y, rynek. Dobra, poczekajcie, bo tutaj musimy my przyjść jeszcze. O, patrzcie, jaki słodki Bobo. No, zostawcie mojego, y, nie obgadujcie mojego blata. Ale my nie obgadujemy twojego blata. Przestań się odzywać do nieznajomych, y, Wojtuś, a ty, dziewczynko, ma, on ma rację. Nieprawda. Przestań. Y, y, no co, co? A możemy coś tego, coś małego, słodkiego? Nie, dziewczynki. Prosimy, no właśnie. Ale coś naprawdę małego, dobrze? Dobrze, dobrze. No to się ustawcie w kolejce. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Babeczkę i kawę. Y, espresso, espresso, latte, mu, americano. Zwykłą kawę. No dobrze. Kiedy już wszyscy, kiedy nadeszła kolej Emilki i Werki. Dzień dobry, my poprosimy. Ja bym chciała to duże ciasto, ale twoja mama zabroniła. No to my poprosimy cukierka. Cukierki są bezpłatne. A to jeszcze tego pączka. A no to te cukierki i tak nie mamy pieniędzy. A zaraz, zaraz, ja wam nie dałam pieniędzy. A te cukierki za darmo były. A, no to sobie zjedzcie i idziemy. Tak? Tak. Chodźcie dalej na ten spacer.
Chcecie coś do picia? Ja, ja chcę kolę. Nie, ty nie możesz pić coli. Emilka, możesz pić kolę? Ja mogę pić kolę. Dobrze, no to Emilka może kolę. Chcesz kolę? Emilka? Tak, chcę. No to Emilka, e, możesz kolę. A ty chcesz pomarańczowy czy, czy cytrynowy? Cytrynowy. No dobrze, i ja bym chciała pomarańczowy. Dobra, usiądźcie sobie. Przepraszam, tu wolne? Tak, tak, proszę siadać, ja już i tak idę. Idę do domu, bo mój mąż się martwi już pewnie. No dobrze, ja usiądę blisko was. A, tak się nie da. Dobra. Yy, wyrzućcie później kubeczki, nie da, a da się. No traf do kosza. A tu. Dobrze. Mm. Wracamy do domu, bo już obiad trzeba zjeść i na drzemkę później położyć Kubę, więc idziemy już. No dobrze. No to już pójdziemy. No ja też, ja też już i tak bym chciała już iść. No to właśnie już idziemy. No. E, ja tylko tak powiem, że coś, coś, coś a, nieważne. Pozdrawiam Kubę, Cy i Karolinę z... Okej. Dobra, chodźmy już do tego domu. Halo, szybciej ładuj się. No dobra, już idziemy, poczekaj, bo tutaj trzeba dojść. A ja tego nie wiedziałam. Dobra, ja idę robić obiad i dać do na drzemkę Kubę. I po obiedzie, bo on ma przed i po obiedzie. On ma przed obiadem i po obiedzie ma drzemkę. O, tu się już cykl skończył, a to jeszcze nie domyło się. Dobra, a ja muszę zrobić wam, dziewczynki, obiad, idziecie się bawić. Dobra. Pobawimy się? No dobra.
Tylko stóp nie maczcie w wodzie. No dobrze, dobrze. Okej. Okay. A gdyby tak zrobić po prostu taki obiad. O, no bo ja dzisiaj tak... O. I po prostu mleczko dla Kuby. Obiad! Co tak szybko? No to pewnie kurczaka mama zrobiła. Okej, jest taki sam jak zawsze? Tak. Idę po Kubę. No już, już, wstajemy, wstajemy, Kubusiu, kochanie moje. Chodź. Usiądź sobie grzecznie. Werka, bo dostaniesz szlaban za chwilę, jak jeszcze raz tak zrobisz. Mówię ci, żebyś nie robił. No ale mamo, ja nic złego takiego nie robię. No wiem, wiem, już, nieważne. Płać się. O, pa. A wy jedzcie, dziewczyny. I zaraz powinien przyjechać, powinna mama e, po Emilkę przyjść, więc, więc idźcie się jeszcze pobawić, jak jeszcze macie chwileczkę. piętnaście minut później. Przysz, kiedy przyszła już mama. Ding dong! Oto pewnie mama. Dzień dobry. Dzień dobry, ja po Emilkę. Tak wiem. Emila! Pawera. Pa. Pa, Kubuś. Mua. Chodź, mamo. Idziemy. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa! I jeszcze tylko chcę powiedzieć, że na pięćdziesiąt subskrypcji będzie piosenka.